Magnificencjo, panie rektorze, panie prezydencie, wszyscy szanowni państwo, profesorowie, pracownicy tej zasłużonej dla Polski uczelni Wyższej Szkoły Biznesu w Nowym Sączu, studenci, zwłaszcza studenci pierwszego roku, szanowni państwo parlamentarzyści, samorządowcy, wszyscy, którzy jesteście tutaj na tej sali, na tej uroczystości i wszyscy, którzy nas obserwujecie za pośrednictwem środków masowego przekazu i internetu. Bardzo dziękuję panu rektorowi za zaproszenie na tę inaugurację i od razu za zaproszenie do wygłoszenia tego wykładu inauguracyjnego. Dla mnie to jest ogromny honor. Ja, tak jak cała Polska, o Wyższej Szkole Biznesu w Nowym Sączu słyszałem wielokrotnie jako o najlepszej szkole w Polsce, w szkole tego rodzaju, szkole niepaństwowej. I zawsze chciałem tu przyjechać. Kiedy byłem ostatnim razem, pan rektor zaproponował to wystąpienie i od razu się zgodziłem, bo jest to dla mnie, raz jeszcze powtarzam, wielki zaszczyt. Kiedy ustalaliśmy, proszę państwa, zasady tego wykładu, a zwłaszcza jego długość, pan rektor stwierdził tuż przed tą inauguracją, że zawsze w tej szkole najdłużej trwa powitanie gości. Więc ja się będę stosował do tego, żeby nie mówić dłużej, chociaż parę minut pozwólcie państwo, że będzie dłużej, bo pan rektor tak to sprawnie zrobił, że wykład inauguracyjny na 6 minut, a tyle trwało powitanie gości, czy 7, to byłaby już nieprzyzwoitość, więc przedłużę o kilka minut, panie rektorze, jak pan pozwoli. Proszę państwa, na to też zwracał uwagę pan rektor w swoim słowie wstępnym. Przed nami, no nie wiadomo co. Na pewno wyzwania, których jeszcze nie znamy. Na pewno trudności, które będą się piętrzyć. Rozpoczynamy ten rok akademicki, 31. rok akademicki w tej szkole, w Wyższej Szkole Biznesu, w czasach niezwykle trudnych. Za naszą granicą, i my tam na Lubelszczyźnie widzimy to lepiej niż wy tutaj w Nowym Sączu. Za naszą granicą niestety jest wojna i nic nie wskazuje na to, żeby ta wojna szybko miała się skończyć. Jest wojna, która jest wojną nie o niepodległość Ukrainy wyłącznie, ale to jest wojna, w której Ukraińcy walczą o świat Zachodu, o świat wartości cywilizacji naszej europejskiej. Wojna, od losów której i od zwycięstwa w której zależą również losy tej uczelni, zależą losy nas wszystkich w Polsce. Wojna, której militarnie to Ukraińcy dają dziś daninę krwi i to ogromną daninę krwi, no ale wojna, która ma swoje konsekwencje i gospodarcze, i ekonomiczne, i energetyczne. Wojna, która generuje kryzysy na wszystkich polach, na wszystkich płaszczyznach naszego życia.
I to trzeba wiedzieć, i z tego trzeba mieć świadomość po to, żeby stawiać czoła tym trudnościom, które na pewno przed nami jeszcze są i nawet ich do końca jeszcze nie znamy. Ale też rok akademicki, w który wchodzimy i tak z nadzieją, bo najważniejsze są, jak pan rektor powiedział, nasze zasady. To, co się nie zmienia, to nasze zasady. I dlatego właśnie chcemy w tym nowym roku akademickim rozwijać naukę i szkolnictwo wyższe. Przed nami ważne spotkanie w przyszłym tygodniu, nieco przełożone o 2 dni, ale to z powodów niezależnych od pana premiera spotkanie rektorów z prezydium Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich z panem premierem i bardzo ważna rozmowa o tej przyszłości, najbliższej przyszłości polskiej nauki i szkolnictwa wyższego w tym bardzo trudnym roku. Wchodzimy z nadzieją również i weszliśmy z nadzieją w nowy rok szkolny. Weszliśmy w nowy rok szkolny w szkole nowoczesnej. Chcemy rozwijać polską młodzież, polskie dzieci już od najmłodszych lat, stąd duże inwestycje w infrastrukturę informatyczną, laboratoria przyszłości za 1 miliard złotych, które mają za zadanie odkrywanie talentów dzieci już na tym etapie nauki w szkole podstawowej. Zmiany w podstawach przedsiębiorczości. Chcemy, aby od kolejnego roku szkolnego podstawy przedsiębiorczości były zastąpione przedmiotem biznes i zarządzanie, które będą w sposób bardziej praktyczny podchodzić jeszcze do tego zagadnienia, traktując je jeszcze szerzej, bo przez przedsiębiorczość rozumiemy nie tylko zakładanie działalności gospodarczej i jej rozwijanie, to jest niezwykle ważne, ale również zarządzanie budżetem domowym, podejmowanie odpowiedzialnych decyzji finansowych na płaszczyźnie tej najważniejszej, rodzinnej. To wszystko chcemy, żeby rzeczywiście wyglądało bardziej praktycznie i żeby uczyło polskie dzieci, polską młodzież odpowiedzialności w decyzjach biznesowych. Chcemy, proszę Państwa, rozwijać dalej naszą szkołę pod względem informatycznym. Z laboratoriami przyszłości chcemy wchodzić również do liceów, do szkół ponadpodstawowych. Wszystko po to, żebyście Państwo później tu w Wyższej Szkole Biznesu otrzymywali absolwenta jeszcze bardziej świadomego, kim jest, jeszcze bardziej świadomego swoich obowiązków, swojej odpowiedzialności za siebie, za swoje środowisko, za rodzinę i za państwo polskie i za Europę, bo przecież o to chodzi. Dlatego ta nadzieja. Jesteśmy przekonani, że wszystko, co robimy dzisiaj po to, żeby Ukraina mogła wygrać wojnę z brutalnym agresorem rosyjskim, przyniesie rezultaty i świat się uspokoi. Choć świadomość tego, że nie jest spokojnie, musi nam towarzyszyć. I musi nam towarzyszyć również to, co jest przedmiotem mojego wykładu już w tej warstwie merytorycznej. Praworządność a rozwój gospodarczy. To są te zasady, o których mówił pan rektor w swoim słowie wstępnym.
Praworządność, proszę Państwa, to jest pojęcie, które zostało ukształtowane w niemieckiej kulturze prawniczej w XIX wieku przez von Molla i przez Stahla i najogólniej rzecz ujmując polega na działaniu zgodnym z prawem. Kto ma działać zgodnie z prawem? Wszyscy, ale kto w szczególności? W szczególności organy władzy publicznej, wszędzie, gdzie one są. I samorząd, i rząd, i parlament, i Komisja Europejska, i przewodnicząca Komisji Europejskiej działać może tylko i wyłącznie na podstawie przepisów prawa i tylko w granicach przez to prawo określonych. Tylko w granicach przez to prawo określonych. W państwie praworządnym i w organizacji, która ma być praworządna, obowiązują dwie reguły. Jedna dotyczy obywateli, druga dotyczy organów władzy publicznej. Ta dotycząca obywateli mówi, że to, co nie jest prawem zabronione, jest dozwolone. Ale ta reguła, która dotyczy wszystkich bez wyjątku organów władzy publicznej, mówi, że to, co nie jest prawem wyraźnie dozwolone, jest zabronione. Niestety jest z tym ogromny problem i to problem na gruncie również Unii Europejskiej. I to rzeczywiście musi być przedmiotem naszej troski. Unia Europejska, jeśli nie powróci do działań zgodnych z traktatem, z traktatami założycielskimi, z traktatami reformującymi, jeśli organy Unii Europejskiej nie powrócą, wszystkie, do działania wyłącznie na podstawie przepisów prawa określonych w traktatach i wyłącznie w granicach przez to prawo określonych, to niestety przyszłość tej organizacji też nie jawi się w pięknych barwach, a to jest szkoda dla wszystkich. Musimy zatem dążyć do tego, żeby również na gruncie Unii Europejskiej praworządność powróciła i przestrzeganie traktatów powróciło. Do tego jeszcze za chwilkę dojdę. Na tą praworządność, na ten Rechtsstaat składa się szereg postulatów i tych formalnych, i tych materialnych. Konstytucjonalizm, pewność i bezpieczeństwo prawne, proporcjonalność prawa, niedziałanie prawa wstecz, ale również demokracja. Trudno sobie wyobrazić państwo bądź organizację praworządną, w której brak jest demokracji. Bez demokracji nie ma rozwoju również gospodarczego. To za chwilkę jeszcze podkreślę. A czym jest demokracja? Demokracja, jak ją określił Gustaw Zagrobelski, były szef włoskiego Sądu Konstytucyjnego, to ustrój wzajemnego ścierania się opinii i poglądów przy wzajemnym poszanowaniu dla osób te opinie i poglądy wypowiadających. Demokracja zatem to pluralizm, to wielość opinii i poglądów i możliwość ich głoszenia. Nie ma demokracji bez pluralizmu.
Każdy w demokracji ma prawo posiadania własnych poglądów i ma prawo do ich głoszenia. Każdy ma prawo również do szacunku, nawet jeśli się z tymi poglądami nie zgadzamy. I tu też mamy problem. I tu też mamy problem. Choćby wczorajsze spotkanie w Żorach, na które przyszło blisko 100 osób rozmawiać o przyszłości Polski, zakłócane przez przeciwników politycznych. Nie na tym polega demokracja, żeby dopuszczać do głoszenia w przestrzeni publicznej tylko te poglądy, które nam się podobają, a wygwizdywać i wyrzucać z przestrzeni publicznej wszystko to, co nam się nie podoba. Nie na tym polega demokracja, że możemy głosić tylko lewicowe i lewackie poglądy, a te, które są konserwatywne czy chrześcijańskie, muszą być rugowane z przestrzeni publicznej. Demokracja to pluralizm. Gustaw Zagrobelski podkreśla jeszcze jedną rzecz. Skoro demokracja jest ustrojem wzajemnego ścierania się opinii i poglądów przy wzajemnym poszanowaniu dla osób te opinie i poglądy wypowiadających, to szczególnie cenna w demokracji jest prawda, a szczególną zbrodnią w demokracji jest kłamstwo. Kłamstwo, jak mówi Gustaw Zagrobelski, bywa jeszcze gorsze niż przemoc, bo tę przynajmniej widać. Natomiast kłamstwo bardzo często jest opakowane w ten sposób, że go nie widać, a szkodzi niebywale. Demokracja, w której ścigają się środki masowego przekazu w manipulowaniu, w oszukiwaniu, w kłamaniu, tylko po to, żeby ta, a nie inna opcja mogła dojść do władzy, nie ma nic wspólnego ani z tym, co jest istotą demokracji, ani z praworządnością. Praworządność, proszę Państwa, oprócz tych postulatów formalnych, do których zaliczamy również tę demokrację i pluralizm, wielość opinii, poglądów, to również postulaty materialne. I znów wracam do tego, co pan rektor wyraźnie podkreślał w swoim przemówieniu. Jednym z tych postulatów jest stanowienie prawa, które odzwierciedla akceptowalny społecznie system wartości, akceptowalny społecznie system wartości, oparty na prawie naturalnym. Wielu mówi na prawie międzynarodowym. Prawo międzynarodowe jest tylko prawem stanowionym dla szerszego grona odbiorców. Akceptowany system wartości musi być oparty na prawie naturalnym, jeśli ma być trwały i ma przynosić rozwój, w tym również rozwój gospodarczy. Dzisiaj zresztą, proszę Państwa, niestety na naszych oczach widzimy korupcję prawa międzynarodowego. Prawo międzynarodowe, które rozwijało się od II wojny światowej, rozwijało się przede wszystkim po to, żeby zapewnić światu pokój. Cóż to za reguły, w których w Radzie Bezpieczeństwa ONZ-u zasiada zbrodniarz, który decyduje o tym, czy wojna ma być, czy ma jej nie być. To na naszych oczach niestety uległo jakiemuś zepsuciu i rozpadowi. Akceptowalny społecznie system wartości oparty na prawie naturalnym to są te zasady, które muszą być niezmienne. I tak samo niezmienne muszą być zasady w dobrze rozwijającej się gospodarce.
Bardzo często zastanawiamy się, co dzisiaj jest walutą międzynarodową, co dzisiaj jest walutą przyszłości. Zastanawiamy się, która gospodarka dzisiaj najprężniej się rozwija. Kto rzeczywiście gospodarczo będzie tą potęgą nie za rok, dwa, bo to są mniej ważne sprawy, ale w perspektywie następnych dekad. No, na pierwszy plan wychodzą Chiny ze swoją potężną gospodarką. Tylko czy ona jest oparta na zasadach niezmiennych, które potrafią jej zapewnić rozwój również w dłuższej perspektywie? Nie tej kilku czy nawet kilkunastoletniej, ale tej na kolejne dekady. Nie ma rozwoju gospodarczego bez jednej koronnej, zasadniczej sprawy, jaką jest zdrowa, uczciwa konkurencja. To jest ten pluralizm w demokracji. Gdybyśmy chcieli to przełożyć na język demokratyczny, tak jak nie ma demokracji bez pluralizmu, tak nie ma rozwijającej się dobrze i perspektywicznie gospodarki bez zasad uczciwej konkurencji. Jakiekolwiek tworzenie monopolii, oligopolii, jakiekolwiek zamykanie rynku tylko dla jakiejś części podmiotów, ono może dać i daje efekty w krótkiej perspektywie czasowej. I to widzimy w Chinach. Ale czy da efekty w dłuższej perspektywie? Gdyby tak było, proszę Państwa, to już dzisiaj mówilibyśmy, że walutą przyszłości nie jest już dolar, euro czy frank szwajcarski, tylko waluta chińska. Ale nikt przecież nie stawia takiej tezy, że waluta chińska jest walutą międzynarodową i walutą przyszłości. Nikt nie stawia też tezy, że w dłuższej perspektywie czasowej gospodarka Stanów Zjednoczonych będzie słabsza od gospodarki chińskiej. Wręcz przeciwnie. Wielu komentatorów i ekspertów twierdzi, że nie będzie tak, że to Stany Zjednoczone mają swoje zdrowe zasady gospodarcze i jeśli tylko je utrzymają, to w dłuższej perspektywie czasowej gospodarka chińska nie będzie miała szans w konkurencji z gospodarką amerykańską. Bo tak, proszę Państwa, jest. Ta zależność pomiędzy praworządnością, demokracją, pluralizmem, a rozwojem gospodarczym opartym na zdrowej, uczciwej konkurencji, czyli na przestrzeganiu zasad, akceptowalnych społecznie zasad, opartych również na prawie naturalnym, jest bezwzględna. Jeśli tej zależności nie widzimy, to gospodarka może się rozwijać w krótszej perspektywie czasowej, ale w dłuższej, takiej liczonej już w dekadach, na pewno szans na rozwój nie będzie miała. Jestem przekonany, że Państwo tutaj w Wyższej Szkole Biznesu przez te 30 lat, ponad 30 lat, wykształciliście mnóstwo absolwentów, mnóstwo specjalistów, mnóstwo ekspertów, naukowców, którzy te zasady w Polsce i w Europie upowszechniają i dzięki temu przyszłość również naszej gospodarki jawi się, pomimo trudności, które są na horyzoncie, w samych dobrych kolorach, za co Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.